Poczekajcie, włóżcie tam rękę. Jeśli ktoś jest mega odważny, to niech włoży do tej torby rękę. I ja jestem ciekaw, kto jest tak mega odważny. I zaczynamy. Siemano, niezłe wdziano. Tak sobie zaczniemy dzisiejszego trzeciego pff, daily vloga. A to znaczy, że już to jest trzeci dzień nagrywania pod rząd. Czajcie? Tak jeszcze nie miałem. Siemano, niezłe wdziano. Dzisiaj kolejny. Tak, wiem, że powtórzyłem się dwa razy, ale naprawdę musiałem się pochwalić. Trzeci dzień nagrywania. Powiem to jeszcze raz. Trzeci dzień. Trzeci daily vlog. To oznacza, że już to jest trzeci dzień nagrywania pod rząd. A to oznacza, że to jest praktycznie rekord, jeśli chodzi o YouTube. Więc siemano YouTube, pozdrowionka spod kapelusza, po, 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 pozdrowienia gorące. Elo, elo. Dzisiaj pogadamy jeszcze chwilę o sprzęcie animacyjnym. Będziemy kontynuować wątek. Kontynuować to dobre słowo. Będziemy ciąg- kontynuować, ciągnąć wątek z pierwszego vloga o sprzęcie animacyjnym. Dzisiaj jest o zawartości właśnie tej torby animacyjnej, więc ja będę pokazywał, co tam jest w tej torbie, a Was wszystkich zapraszam do oglądania. Ten temat zaczęliśmy w pierwszym odcinku na vlogu, można tutaj sobie znaleźć odnośnik do tego. Zobaczę, co dzisiaj mam w worku animacyjnym. Tak jak Wam mówiłem już w jednym vlogu, tym pierwszym, to bardzo często tych sprzętów jest dużo, tych takich toreb animacyjnych. Na imprezy kilkanaście przynajmniej takich toreb biorę, albo toreb, albo po prostu w kartonach. I tego sprzętu jest dużo. A dzisiaj w torbie mamy, sami zobaczcie co, czekajcie, żeby tutaj tylko... O, żeby nikt się nie przestraszył. Poczekajcie, włóżcie tam rękę. Jeśli ktoś jest mega odważny, to niech włoży do tej torby rękę. I ja jestem ciekaw, kto jest tak mega odważny. Pokażcie, ile macie palców wszyscy. Palców. Oczywiście, że dziesięć. Wszyscy mamy dziesięć. Wszyscy mamy dziesięć palców. Przed włożeniem ręki do tej torby ma dziesięć palców. To proste. Czekajcie, tak naprawdę to był żart. Tego palca, o, miałem tutaj w kieszeni. <laughs> To był żarcik astronauci. Wąż. Słyszycie? W tej torbie jest gościu, którego zabieram często na swoje animacje. Jest to najprawdziwszy wąż. Serio. Jest bardzo długi i niebezpieczny. Patrzcie, jak wygląda. Naprawdę jest to wąż. A tak na serio, jest to lina animacyjna. Przedmiot kolejny, który tak samo jak chusta animacyjna jest bardzo prostym przedmiotem, a można z nim robić mnóstwo świetnych zabaw animacyjnych. Jest to przedmiot, przy którym najczęściej goście dorośli w trakcie wesel, na które jeździmy, bawią się razem z nami. Bawią się najczęściej w przeciąganie liny, bo oczywiście standardowo na każdym weselu na... <laughs> są mężczyźni i kobiety i teraz trzeba sobie udowodnić, która drużyna jest silniejsza. Więc ta konkurencja świetnie się do tego sprawdza.
O, patrzcie, ta lina jest mega długa, ona się nigdy nie kończy, ona się nigdy, o, to jest połowa jej dopiero, ona się nigdy nie skończy. Obiecuję wam, że do końca odcinka ja ją będę przeciągał po prostu i ona się... Oczywiście to się wytnie, to się, <laughs> to się wytnie, tego nie było widać. Jeszcze raz, jeszcze raz środek. Ona będzie się przeciągała w nieskończoność. I wyciągamy, wyciągamy jeszcze. Nie było widać końca. Lina jest naprawdę potężna, wygląda jak lina marynarska. Ona już od kilku lat nam służy na animacjach i jeszcze się nie zużyła. Jest mega potężnie zrobiona. A już po, czasami po czterdzieści osób było, dwadzieścia jeden. Czasami były, było po czterdzieści osób, które ciągnęło tą linę, dwadzieścia z jednej, dwadzieścia z drugiej. Były to też osoby dorosłe. Także ta lina jest mega spoko. Mega ją polecam. Generalnie nie polecam, jeśli jesteście animatorami, albo chcecie być, albo chcecie dla siebie do zabawy kupić, to nie kupujcie takich marketowych lin. Ja wiem, wielu animatorów to robi, ale wiele przypadków też było, nawet takich w gazetach opisywanych, co może stać się z liną, która nie jest do tego przeznaczona, jakaś linka na pranie albo coś innego i kiedy jest naprawdę gorąco się zaczyna robić odciągnięcie tej liny, co się staje z rękami. Mm, odradzam. Odra- powiem tylko w wielkim skrócie. Odradzam, można o tym poczytać trochę w gazetach. Więc ta lina jest mega spoczko. Można z niej zrobić przynajmniej kilkadziesiąt różnych zabaw. I jest takim prostym sprzętem. Po tych kilku latach ogólnie ja polecam w ogóle wybierać sobie proste sprzęty do zabaw. Tak naprawdę nasza wyobraźnia i nasza głowa więcej tutaj działa niż ten cały sprzęt, który mamy. Sprzęt jest pomocny oczywiście, że tak, ale można mieć dziesięć tirów sprzętu, a i tak nie zrobić nic ko- kozackiego. W prostszym sprzęcie jest trochę łatwiej, bo po prostu musimy coś wymyślić. Mamy mało sprzętu, więc musimy wymyślić coś fajnego, a naprawdę można dużo kreatywnych zabaw wymyślić. Więc dzisiaj było o zawartości właśnie tego worka. Tego worka. Tutaj na Daily Vlogach będę jeszcze pokazywał inne sprzęty animacyjne. Będę opowiadał też o swoim nagrywaniu na Twitchu, będę o swojej pracy. W kolejnych odcinkach będzie gdzieś trochę o tym, co można robić jako osoba młoda, bo ja jako młoda osoba się bardzo zastanawia-, zastanawiałem, do jakiej pracy iść. Jeśli jest się osobą kreatywnie gdzieś tam myślącą i przeszkadza ci przekładanie pudełka z miejsca na miejsce. Oczywiście nie mówię, że to jest złe, tylko w moim przypadku po prostu powiem, jakie miejsca pracy bardziej mi odpowiadały. I też jeśli osoby mają akurat podobne myślenie do mnie, to może to też im pomoże. Czyli właśnie pomoże Wam, jaką pracę wybrać bardziej, żebyście gdzieś tam mogli się poczuć spełnieni, chociaż w jakimkolwiek sensie, a dodatkowo gdzieś tam też zarobić. Więc to będzie na kolejnych vlogach poruszany temat i będzie też poruszany temat tego sprzętu animacyjnego oraz kręcenia na TikToku, na Twitchu. Takie daily vlogi właśnie będą wrzucane.
Zapraszam Was wszystkich do oglądania. Piszcie, co Wy byście chcieli widzieć na tych daily vlogach, o, o czego się dowiedzieć, o co się zapytać. Bardzo mocno ja biorę sobie do serca Wasze uwagi, więc jak będziecie pisać, to ja postaram się odpowiadać na te pytania. Przynajmniej częściowo, chociaż na każde z tych pytań odpowiedzieć. <laughs> Dzięki. Dzięki serdecznie. Widzimy się jutro. Widzimy się jutro w kolejnym daily vlogu, a jutro balonowy tutorial jeszcze. Je, bo obiecałem, będzie jutro balonowy tutorial, jak zrobić lizaka z balonu. Serio, nie jest to bardzo trudne, a fajnie wygląda. Także zapraszam do jutra i elo, miłego dnia Wam życzę. Cześć, siema! Tak jak wiecie, pod koniec opowiadam dowcipy od moich widzów z Twitcha. I wybrałem dowcip, który wczoraj zapadł mi w pamięci najbardziej od ochroniarza. Jest to dowcip o albańskich hakerach. Słuchajcie, ja ten dowcip trochę przerobię. Pewien gość <laughs> otrzymał wiadomość od albańskich hakerów. Wiadomość brzmiała tak. Witaj serdecznie, z tej strony albańscy hakerzy. Ponieważ nie jesteśmy zbyt rozwinięci technologicznie, a chcielibyśmy trochę pohakować twój komputer, uprzejmie prosimy cię, abyś usunął wszystkie pliki H D D ze swojego komputera. Zanim to zrobisz, bo wtedy przestanie działać ci komputer, roześlij tę proszę wiadomość do znajomych, bo nam kończy się już internet. Dziękujemy z góry, pozdrawiamy serdecznie za współpracę. Albańscy hakerzy, najlepsi hakerzy na świecie. Piękny dowcip z piękną puentą. Dzięki serdeczne za dzisiaj i do usłyszonka. Podsyłajcie jeszcze w komentarzach jakieś dowcipy, to jakiś wybiorę. Hejo!